Razem pracujemy, razem się bawimy. Pod takim hasłem przebiega polsko-litewska wymiana młodzieży współfinansowana ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych. W jej ramach 20-osobowa grupa młodzieży z zespołu 100 Uśmiechów działającego przy Polskim Gimnazjum imienia Adama Mickiewicza w Wilnie bierze udział w teatralno-tanecznych warsztatach wspólnie z utalentowaną młodzieżą z Rudy Śląskiej.
Nawiązaliśmy kontakt z Centrum Domu Kultury tutaj i szukaliśmy partnera do współpracy i nam się udało. Teraz mamy zrealizować wspólny projekt, czyli przygotujemy spektakl taneczno-teatralno-muzyczny i myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, gdyż dzieci nasze mogą się sprawdzić w trochę w innej formie, czyli nie mamy same tańce, tylko to mamy taką oprawę też teatralną, więc to jest coś ciekawego, coś innego i cieszę się, że ten projekt doszedł do skutku.
Wymieniacie się tutaj również doświadczeniami, to chyba też niezwykle istotne.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Głównym celem naszego przyjazdu też to jest właśnie wymiana doświadczenia, to jest wspólna zabawa, mamy spotkania integracyjne, mamy warsztaty etnograficzne, więc to jest wszystko powiązane ze sobą i mamy właśnie takie i razem pracujemy, i razem się bawimy, tak jak mówi sama nazwa projektu.
Przez kilka dni w Miejskim Centrum Kultury tancerze szkolą swój warsztat pod okiem instruktorów. Twórcze działania mają przyczynić się do zacieśnienia kontaktów pomiędzy tymi młodymi ludźmi. Na scenie członkowie zespołu 100 Uśmiechów wspólnie z zespołem Rudzianie i grupą teatralną Moklandia uczą się siebie nawzajem, rozwijają zdolność artystycznego współdziałania i wymieniają się doświadczeniami. Zwieńczeniem polsko-litewskiej wymiany będzie spektakl zatytułowany Żar.
Najważniejszym elementem tego, co tu się dzieje na scenie, to początek takiej przyjaźni, którą mamy zamiar i mamy nadzieję, że się urodzi tutaj właśnie na tych warsztatach, że będziemy się częściej widywać z grupą z Wilna. Natomiast jest to pewien rodzaj zabawy, pewnego żaru, który tli się w tych młodych ludziach i tej energii, którą chcemy spożytkować właśnie na scenie. Żar, bo takie właśnie jest tytuł naszego przedstawienia.
Czy możemy mówić o tym, że taniec połączył już tych młodych ludzi?
Zarówno taniec, jak i teatr, bo jest tu i grupa taneczna, i grupa teatralna, są z różnych krajów, ale nie widzę, żeby to stanowiło jakikolwiek problem dla nich.
A jakie przesłanie będzie płynęło z tego spektaklu Żar?
Warto dbać o ten żar, który jest w każdym człowieku, właśnie w tą energię, w tą siłę. Można ją spożytkować w przeróżny sposób. My proponujemy właśnie taką wspólną przyjaźń.
Pierwsze efekty twórczej pracy młodzieży są niezwykle interesujące. Uczestnicy warsztatów wkładają mnóstwo energii, by jak najlepiej zaprezentować swe umiejętności. Nikt jednak nie narzeka. Wszyscy są zadowoleni z udziału w tak wyjątkowym przedsięwzięciu.
Chciałam poznać Śląsk, ponieważ jestem tu pierwszy raz, a także chcę poznać nowych ludzi, razem z nimi zatańczyć.
Możemy wymienić się swoimi zdolnościami.
Jak spędzacie czas podczas tego tygodnia w Rudzie Śląskiej?
Mamy warsztaty etnograficzne, także wspólnie się bawimy, jeździmy na wycieczki. Czas spędzamy bardzo fajnie.
Ale też ciężko pracujecie, pracujecie nad spektaklem.
Tak, pracujemy niemało. Jesteśmy tutaj prawie cały dzień na sali, ale wysiłek ten jest przyjemny.
Jak wam się układa współpraca z młodzieżą z Polski?
Układa się całkiem fajnie, rozumiemy jeden drugiego i myślę, że to jest taka wymiana, ponieważ czegoś oni mogą nas nauczyć, a czegoś my ich możemy nauczyć.
Taniec was połączył, taniec, teatr.
Taniec nas połączył, także teatr i myślę, że w taki sposób akurat możemy znaleźć sobie przyjaciół.
Poznaliśmy tutaj wiele przyjaciół z Rudy Śląskiej. Też współpracujemy z nimi, możemy nauczyć się czegoś nowego, nie tylko tańca, a także grania na scenie. Też realizujemy pomysł, który jest moim zdaniem bardzo ciekawy i myślę, że jeśli się uda, to ten spektakl będzie bardzo, bardzo fajny.
Młodzież z Polski i Litwy świetnie się ze sobą dogaduje, nie tylko na scenie.
Bardzo profesjonalnie podchodzą do pracy i bardzo fajnie nam się dogaduje. Są bardzo wyluzowani i radośni, także dobrze do siebie pasujemy.
A jak układa wam się współpraca na scenie, bo większość czasu spędzacie właśnie tutaj w MCK-u?
Na scenie też bardzo fajnie. Dzisiaj jest ciężko, bo dużo prób, to już chyba czwarta godzina i już jesteśmy bardzo zmęczeni, ale pomimo tego wszyscy dają z siebie, myślę, wszystko i jest naprawdę, idziemy ku lepszemu.
Jakie będą tego efekty? Czy możecie nam zdradzić, uchylić rąbka tajemnicy?
Na pewno będzie spektakularnie i myślę, że jeśli jeszcze nad tym popracujemy bardziej i włożymy w to 100% entuzjazmu, to na pewno będzie się działo.
Warto było więc spędzać wakacje tak troszkę pracowito, a nie leniuchować gdzieś na plaży.
Ja myślę, że zawsze warto przynajmniej ten tydzień poświęcić, bo wbrew pozorom to nie jest wcale dużo i to daje naprawdę takiego dużego powera, żeby robić coś dalej. I ja myślę, że poleciłabym każdemu taką formę spędzania czasu.
Jakie będą dalsze losy polsko-litewskiej współpracy? Zarówno młodzież z Rudy Śląskiej, jak i Wilna chce kontynuować tą artystyczną wymianę.
Myślę, że też fajnie by było, gdyby Ruda Śląska przyjechała do Wilna, więc myślę, że będziemy dalej współpracować, bo jak na razie to nam świetnie się współpracuje, dobrze się dogadujemy, rozumiemy, bo poprzez taniec, właśnie taniec, teatr to lamią wszelkie bariery, nawet jeżeli są takie.